Najniższe ważenie na tej redukcji 102,0. O, dzień dobry. 50 minut porannego cardio za mną. <clears throat> Jest godzina 8:15, czyli jestem trochę ponad swój czas, bo zazwyczaj, jak wiecie, robię 4:50. W zasadzie wstaję 4:50, robię cardio, ale to w związku z tym, że wczoraj Sylwia była na tym panieńskim, więc musiałem po nią pojechać. Wróciliśmy po 12 w nocy, więc nie nastawiałem budzika jak zawsze, żeby wstać 4:50, tylko przespałem swoje 7 godzin normalnie. Obudziłem się po prostu po 7, zrobiłem cardio. No i tak to wygląda. Piję swojego porannego szyka, glutamina, kolagen. No i zaraz Wam powiem, co mam dzisiaj w planie po tym, jak otrzymałem jednego bardzo mądrego komentarza. Jeden bardzo mądry komentarz. No i postanowiłem, że nie ma się co oszukiwać. Trzeba to w końcu zrobić i sprawdzić. Także dzisiaj zaczynam dietę eliminacyjną i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Posiłek numer 1. Tutaj jest 150, nawet chyba niecałe gramów indyka, 100 gramów szpinaku, 2 całe jajka, 40 gramów płatków owsianych, 100 gramów malin i kakao i cynamon. Żadnych słodzików, żadnych dodatków, żadnego WPI. Nic takiego dzisiaj nie dodaję. Dzisiaj zaczynam eliminować produkty, to znaczy jest kilka produktów, w których jestem na ten moment pewny. Są to podstawowe rzeczy, takie jak indyk, jak kurczak, jak jajka całe, jak dorsz i tyle z białka. Płatki owsiane w niewielkiej ilości do 50 gramów dziennie, klej ryżowy oraz ryż i podstawowe owoce takie jak banan dojrzały, maliny, truskawki, borówka, no wiadomo, ananas, jakieś takie rzeczy, które są te low fodmap. Zero sosów, zero słodzików, zero kawy. Co tam jeszcze wyeliminowałem? No, w zasadzie wszystkie też owoce i warzywa, które mogą też powodować jakiekolwiek problemy, dolegliwości. Zobaczymy. Pan Krzysztof Kaźmierczak mi napisał komentarz, że może warto by było pomyśleć i zrobić coś takiego i no nie ma co się oszukiwać. Mogę się oszukiwać, że nie ma to wpływu, ale prawdopodobnie ma to wpływ. Jak duży, to przekonamy się. Nie wiem, ja już ratuję się wszystkim.
Też to powinna być pierwsza linia tak naprawdę ataku, no ale szewc, jak mówiłem, w dziurawych butach chodzi, dlatego cóż, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No nie ukrywam, że teraz zwłaszcza na redukcji jeść tak jałowo to nie jest nic kolorowo, nawet nie czuję, jak rymuję, ale trzeba. Trawienie to jest podstawowa rzecz. Jak tego trawienia nie ogarnę, to chuja będzie z masy. Jak będzie chuja z masy, to no to cały mój plan w pizdu misterny, jak to mówią. Dlatego trzeba się zająć tym, co jest ważne. I tyle. Z przypraw tylko sól. I na razie nie kombinuję. Po tygodniu zacznę może jakieś ewentualne produkty wprowadzać i zobaczę. Chyba że będzie bardzo, bardzo dobrze. Albo bardzo, bardzo źle. To będę wtedy odrzucał ewentualnie jakieś produkty. Taki jest plan. Zobaczymy, jak to pyknie. Wracam do oglądania Richa Piany i do mojego przepysznego śniadania. Drugi w dzień treningowy, czyli jakieś 150-200 gramów warzyw na patelnię, znaczy na patelnię, jakieś 50 gramów cukinii, jakieś 100 gramów sałaty lodowej i jakieś 50 gramów papryki czerwonej zasmażone na patelni. Do tego 10 gramów masła pistacjowego i 250 gramów kurczaka w tym przypadku. I tak to wygląda. Posiłek numer 3. 100 gramów szpinaku, 250 gramów kurczaka i 20 gramów masła migdałowego. Doogląduję Richa Pianę i zbieram się na spotkanie, aka obiad rodzinny. Także chwilkę czasu. Właśnie wróciłem z moich kroków. Aktualnie jest 5040 kroków na godzinę 13:28. Także no, tak to wygląda. Jeszcze dzisiaj muszę trochę dorobić. Ciekawe, że jeszcze nikt mi nie zwrócił uwagi, jak bardzo upierdolony mam laptop. <laughs> Aż to jest dziwne, nie? Że nikt tego nie zwrócił na to uwagę. Ale to wszystko jest wynikiem jedzenia właśnie przy komputerze. Także jak ktoś jest bardzo uczulony na syf, to przepraszam bardzo. Ale tak już mam. Posiłek czwarty, <clears throat> 250 gramów kurczaka, 5 gramów oleju makadamia i warzywa takie jak wcześniej, czyli papryka, cukinia i sałata lodowa.
Wróciłem właśnie od rodzinki. Siadam do posiłku. I tak sobie czytam te komentarze od Was. No i generalnie powiem Wam, że to jest bardzo miłe, że ludzie mi tam cały czas piszą odnośnie różnego rodzaju badań i tak dalej, ale kurczę, no komentarze w stylu, żebym odstawił suplementy albo coś takiego i tak dalej. Wiecie, ja już się trochę z tym zmagam. Ja dużo wszystkiego praktycznie próbowałem już, więc bardzo wielu rzeczy. Bardzo się cieszę, że tam ludzie mi piszą, podają mi jakieś różne propozycje typu kolonoskopia, gastroskopia i tak dalej. Ja to wszystko będę robił, jeżeli taka potrzeba będzie. Natomiast ja mi się wydaje, że problem leży w czymś błahym albo w czymś prostszym niż wszystkim się wydaje. Nie jest to na pewno kwestia pizgania ogromnych dawek towaru czy rzeczy typu tego, jak to niektórzy tam też wypisują. W każdym razie też dzięki, no, jeżeli ktoś się martwi. Ale tak jak mówię, ja myślę, że to jest coś prostszego, <laughs> wydaje mi się. Ja myślę, że no wiecie, ja jestem na czwartym posiłku, jak na razie wszystko jest w idealnym porządku. Nie dodawałem dzisiaj żadnych dodatków sztucznych, że tak powiem, więc nie wiem, wcale bym się nie zdziwił, jakby się okazało, że to jest jakaś odżywka białkowa, albo po prostu te sosy faktycznie, albo coś takiego. Ale nie będę mówił na razie hop, bo już wielokrotnie miałem tak, że byłem przekonany, że wyeliminowałem źródło problemu, a on problem wracał. Dlatego, że u mnie to jest tak periodykalnie 2 dni spoko, 3 dni źle, więc zobaczymy. No ale w każdym razie dziękuję bardzo. Przy czym jak ktoś pisze mi coś, to pamiętajcie, że jakby no, ja już dużo rzeczy próbowałem, więc niektóre rzeczy są po prostu tak oczywiste, że nie no, z drugiej strony też w sumie czasem jest tak, że człowiek oczywistych rzeczy nie sprawdzi, więc no więc co ja mogę powiedzieć? Dziękuję w każdym razie, że się ludzie martwią, że chcecie pomóc. Mam nadzieję, że uda mi się szybko to zdiagnozować i będzie po problemie.
Czas dobić resztę moich kroków na dzisiaj. <clears throat> Pokażę Wam jeszcze pewnie dzisiaj te dwa ostatnie posiłki, przy czym będzie to u mnie standard. To się nie zmienia. To się wpisuje w dzisiejszy protokół jedzenia, czyli w ten protokół eliminacyjny oczywiście. Przy czym no, w ostatnim posiłku wyrzucę po prostu, podawałem do tego kremu z bananem słodziki, 5 słodzików. Szczerze mówiąc powiem Wam tak, nie sądzę, żeby te 5 słodzików w przeciągu całego dnia, bo to jest tyle słodzików ja jem przez cały dzień, 5, Jakoś wpływało zapewne negatywnie. Natomiast jeżeli już się trzymam czegoś konsekwentnie, no to to będę realizował konsekwentnie, więc wyrzucę te słodziki dzisiaj. Już wielokrotnie dodawałem te słodziki, wyrzucałem te słodziki i to zarówno przed startami, jak i w okresie masowym i tak dalej. Powiem Wam tak, na pewno przesadzanie ze słodzikami no, robi duże problemy, jeżeli chodzi o kwestie gdzieś tam jelitowo-żołądkowe, ale spożywanie tych słodzików w umiarkowanej ilości to jakby nie jest jakiś duży problem, więc jeżeli ktoś ma umiar i nie przesadza z tematem, to nie sądzę, żeby to był duży problem, ale tak jak mówię, no dzisiaj lecimy po bandzie, czyli jak do tej pory stosowałem wszelkiego rodzaju sosy, oczywiście nie zero, takie jak widzieliście na materiałach, jakieś tam ketchupy, tego typu jakieś sosy barbecue i tak dalej. I stosowałem to cały czas. Tak, teraz konsekwentnie, jeżeli postanowiłem nie stosować nic, to nie stosuję nic i ten słodzik też wyrzucę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zostawiłem tylko z takich rzeczy, z dodatków, można powiedzieć, kakao, cynamon i sól. Przy czym <laughs> dzisiaj Sylwia robiła mięso i po raz pierwszy dodaliśmy pieprz. Niby pieprz nie powinien w żaden sposób tam gdzieś wpływać źle, wręcz przeciwnie, piperyna nawet powinna gdzieś tam wspomagać to trawienie, ale to taka jedyna zmiana, której nie przewidziałem, bo zazwyczaj to ja robię mięso. No ale myślę, że to jakoś nie przeszkadza. Jest godzina 18. Ja zjadłem już 4 posiłki i nie mam żadnych na razie problemów, więc jak mówię, może to jest po prostu lucky shot, bo zdarzało się i tak, ale jak na razie jestem dobrej myśli. No i tyle, najwyżej będę jadł jałowo bardzo. A może dostanę jakieś punkty za bycie hardkorowcem.
Posiłek dokładnie taki sam jak wcześniej, także nie wiem, po co to w ogóle dogrywam, ale żeby nie było, że nie nagrałem wszystkich posiłków, to nagrywam, żeby nie było. Posiłek piąty, przedostatni, a w ostatnim węgle nareszcie. Posiłek ostatni, czyli banan z masłem migdałowym i kakao, 250 gramów piersi z kurczaka oraz 100 gramów kleiku ryżowego. Tak to wygląda na dzisiaj. Powiem Wam tak, trawienie mam dzisiaj bardzo, bardzo dobre, więc póki co jest ok, ale tak jak mówię, na razie się nie podpalam, bo już się chwilę trochę na tym przejechałem. Liczę na to, że to się ogarnie, że to się unormuje, a póki co będę Wam dawał update'y. Jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, zachęcam oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania, szerowania kanału dalej. No i jeszcze raz dzięki bardzo, że jesteście. Jak ktoś chciałby mnie wesprzeć, wiecie co robić. Kod Olszewski, propeptydy. Do zobaczenia.